Obóz, odcinek trzeci.
Antek! Pomocy!
Ała! O nie, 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 nie!
Nic się nie stało.
A co za zadrapania?
O nie.
I jeszcze to.
Dobra, założę. Ej, a co ja mam? Co ja mam na... A!
Aaaa!
Jezu, poczekaj. Co się nam stało?
Nie wiem, co się...
Dlaczego mam taki strój? <gasps> Poczekaj, bo my się zmieniliśmy.
No chyba tak.
Mam takie rany. Poszliśmy do...
Dobra.
Ktoś nas uderzył i przebrał nas i wtedy zmieniliśmy się.
Okej. Teraz zbudujmy swoje schronisko.
Ej, cały czas mam ten telefon. Ile O nie, poczekaj, muszę go podładować.
Już nie ma baterii, już nie ma baterii. Nie, nie możesz! Nie ma już teraz prądu.
O matko.
Twoi youtuberzy się martwią.
No.
Dobra, znajdźcie sobie schronisko. O, może tutaj będzie.
Właśnie.
Czy ja widzę komputer?
No. Co może z nim zrobić?
Komputer.
No, a co może z nim?
Czekaj. Oby działał.
Czekaj. No.
Ty działa!
Ej, ale to jest moje konto, moje imię.
Nie! To innej.
No. No właśnie.
Mania.
No mania.
Mania Królikowska.
Właśnie. Inne imię ja mam.
O Boże, co to?
Co to?
Czekaj, co to?
Boże, Boże, co to jest?
Właśnie, co to? Czekaj.
Ej, ja sama się widzę. Czekaj. A jak się stąd w ogóle O, fajne.
Ej. Czekaj. Czekaj.
Coś innego.
Dobra, czekaj. To jest zadrapanie, widzisz?
No. O nie. No tutaj też.
Jeszcze. O nie.
O nie. Co jest? Ej, to robię to samo, co ty.
Czekaj, może.
O Jezus Maria. Ale ładne tło, prawda?
No.
O. Ej, czy to jest Minecraft?
To jest Multicraft.
A, Minecraft.
Ale...
Chyba to będzie już nasz.
O! Dobra.
Uważaj na komputer.
Czekaj. Komputer może nam się przydać.
No.
Czekaj, chowaj się. Mania.
Szybko, szybko. Co?
Ja. A, chcę zobacz.
O, to tylko diplodok.
No. Myślałam, że to ktoś inny, tylko się zdenerwuję.
Na przykład, ale na pewno chyba nie ma Kolcarexa.
No.
Dobra, ja idę po picie.
Ej, zaraz. Czemu jest u niej jasno?
Hmm?
No co? Co mój telefon robi?
Nic nie robi.
Ale telefon! O jest!
Dobra.
Zaraz ją...
Ja wezmę coś do obrony.
A tak zobacz, zobacz, co się stało. Odblokował się i koniec.
Nie!
No, ale sam tak prosi.
Mam to. To jest takie raca. Znaczy taki elektryczny. Wiesz?
Poczekaj, mój strój tak.
Okej. Dobra, zobaczmy, co tam jest.
Ej, ale zobacz. To jest nasz film.
Co? Co?
Co to? Ej, to jest nasz pan.
To jest pan.
No, a to my.
A to mój my!
No.
Patrz, jak my kiedyś wyglądali.
No, wyglądaliśmy. Teraz wyglądamy tak. I mam rany.
Tak.
Rany mamy.
Ja też mam ranę. Jezu.
I na ręku.
Okej. Okay. Dobra.
O, chowajmy się.
Chowajmy się.
Ała!
Co się dzieje?
O Boże! Kolcorek!
Nie! Czekaj! Czekaj! Daj mi paralizator! Gdzie jest paralizator?
Gdzie jest?
Tam jest!
Proszę!
Okej, co to? Drugi?
Drugi? Jak to można?
Przecież...
Hej, ale zaraz. Czy to jest laboratorium? Może kiedyś pójdziemy.
Nie, nie pójdziemy. A pamiętasz, jak tam wskoczył nas ten Triceratops i cię tak zadrapał?
Mhm. No.
Nie, najlepiej nie.
Mhm.
Co robimy?
Może chowajmy się i coś poróbmy na komputerze.
Tak, najlepiej. Godzina później. O. O. Maja.
Co? Co zrobiłam, okej?
No.
Co robimy?
Nie wiem.
Dobra, ja idę. Gdzieś tam pójdę, okej?
Ale poczekaj, bo ja coś znalazłam. Co?
Widzisz, daj.
Ej, to jest moje! Oddałam Frankowi, potem Frank mi dał.
A. A.
Proszę. Ale nie wiem, kto to jest Franek.
Dobra.
To jest jego nazwisko.
Okej.
Gdzieś coś. Ja coś porobię.
Okej.
Antek? Co się dzieje? Wredny. Nie, nie da się. Nic. Tak, nie ma
Ej!
Antek, pomóż!
Nie zaczynaj się! O! Nie, nie, nie.
Okej, nie. Mam coś.
Czekaj!
Dwa nożyczki jakieś.
O nie! Patrz! Kolcorex! A!
Maja, do statku idź!
Idę!
Okej.
Ale jak włączyć? Poczekaj, czy na statku jest prąd?
Okej, Mania.
Co?
Jedziemy do Polski.
Ale na statku...
Nareszcie. Nareszcie jedziemy do Polski.
Tak, ale na statku jest prąd?
Nie. Czy jest prąd? Hmm? Mamy prąd!
No jest! Ła, uderzyłeś mnie.
Sorry.
Antek! Antek!
Czekaj, co to się stanie?
O nie!
Jest! Chodź, Mania!
Ale to!
Chodź, no, chodź! Takie...
O Jezu!
Widziałaś to?
Co?
O.
Zemdlałam.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Masz!
Żyję, tylko ma koniec. Jest. Tak, jedziemy do Polski! Tak! Polsko, nadciągamy!
Juhu!
Woo!
Ej, poczekaj, bo coś mi się stało.
Czekaj!
Oj, co? Poczekaj, to jest mój, to jest mój.
Hej, to ja, mój, ja chcę! Ja chcę.
Okej.
Nie.
Co?
Dinozaury. Dinozaury zabiorą są w Warszawie. To jeszcze nie koniec naszej przygody.
Niech to kurde.
Ale nie chcę już dinozaurów.
Właśnie chcę już pójść na kanapę, wypić kolę.
No. No ja też.
No i grać na Xboxie.
No.
Czekaj, ile przetrwaliśmy? Jest... Patrz, patrz, patrz!
Ale musi mój paszuk.
To jest lipiec, 5 lipca. My przetrwaliśmy do grudnia. Czekaj.
Ej.
Lipiec, sierpień, październik, listopad. 5 miesięcy przetrwaliśmy w tej wyspie.
O Jezu, poczekaj, poczekaj.
Lipiec?
Dzisiaj, nie, dzisiaj jest grudzień.
Tak, a był lipiec. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Nie, czekaj.
Listopad i grudzień.
Wrzesień, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. 6 miesięcy.
Ze co?
Pół roku.
Prawda.
Przetrwaliśmy w tej wyspie. Okej. Ale...
To jest szybka ładowarka.
Czekaj. Plum!
A co? Mogę ja teraz sprawdzać?
Ja chcę raz.
Ale ty cały czas będziesz.
Dobra. Czekaj, przeczytamy. Ochroniarze, policja i wojsko walczą z dinozaurami, bo budują park. Co proszę? Park?
To ja nie lubię parków.
Okej. Z dinozaurami.
No.
Już mam dosyć.
Ale gdzie jest Blue?
Już mam dosyć. Gdzie... Czekaj. Czekaj.
Mój Blue. Trzymałam go, głaskałam go.
Ja też. Jest w Warszawie.
Naprawdę?
Tak.
Mój Blue. Nazbyt znaczy. Ale <laughs>
Ale na szczęście wyszliśmy z tej wyspy.
zaraziłyśmy go. No.
Dobrze, idzie to.
No.
Dobra. Zapada się noc.
O, jestem śpiąca.
Dobranoc.
Dobra.
Co? No, teraz jest noc. Gwiazdy są.
No, gwiazdy.
Dobranoc.